Kto ma rację, George Soros czy Elon Musk? O tym porozmawiamy dzisiaj na Rozkminie. Cześć, tu Artur. Słuchajcie, George Soros i Elon Musk to dwie osoby, które reprezentują jakby bardzo wpływowe, jeśli nie najbardziej wpływowe osoby politycznie dzisiejszych czasów, George Soros i Elon Musk. O, o, obaj uosabiają jakby dwie strony konfliktu prawicy i powiedzmy lewactwa czy liberałów, gdzie George Soros do tej pory jakby finansował bardzo dużo N G O sów, czyli tych poza, pozarządowych organizacji na cel promowania wolności słowa, rozwoju demokracji, myśli globalistycznej, praw człowieka. Takie inicjatywy promował George Soros na całym świecie. Też jakby finansował między innymi Polską Solidarność i wyjście Polski z P R L u, więc George Soros jest no, takim aktywistą i, no i uosabia taka, taką osobę właśnie, która bardzo dużo działa w, w sferze politycznej. Też przez wiele lat jakby finansował demokratów. No i te N G O sy, które promują właśnie liberalizm, globalizm, prawa człowieka, wolność, równość. To jest podejście George'a Sorosa. Jest on też twórcą Open Society, czyli właśnie tak, swojej fundacji Open Society. Z drugiej strony mamy Elona Muska, który George'a Sorosa uważa za największego wroga ludzkości. Jak wiemy, no, Elona Muska syn e, zrobił sobie zmianę płci i no, według <laughs> mnie i wielu osób Elon Musk po prostu e, znienawidził tą psychologię gender do tego stopnia, że uważa, że cały system został wypaczony już przez tą demokrację. To są wszystko jakby moje spekulacje, moje, moje opinie na ten temat, nie? Więc George Soros, który od wielu lat wspierał globalizm, wspierał, jest symbolem walki z autorytaryzmem, jest symbolem rozszerzania edukacji na temat demokracji, praw człowieka, tym jest George Soros. A Elon Musk wydaje się, że jest krytyczny wobec demokracji. Być może demokracja rzeczywiście doszła już do poziomu tego mob rule, gdzie ta, ta, jak to się mówi, ta niewyedukowana, ta głupia większość rządzi, nie? Względem swoich potrzeb zamiast rozsądnego myślenia. Więc może ta demokracja się już wypaliła. To, co się dzieje w Stanach teraz, wiele osób nazywa, że to jest, może to nawet jest przejście z demokracji do systemu takiej oligarchicznej, technologicznej merytokracji, nie? Że to właśnie technokraci, którzy są mądrzejsi, bardziej wyedukowani, tworzą sobie taką oligarchię w Stanach. Być może to się właśnie dzieje. Ja sam nie wiem osobiście, po której stronie jestem.
Myślę, że na rozdrożu, bo wiele argumentów Elona Muska ma sens, takich właśnie, że no wiecie, ten bezkrytyczny liberalizm, który był, to lewactwo, które w Stanach no się tak powiedzmy no, zrobiło, jak to spo, społeczeństwo zaczęło iść nie w tą stronę, co trzeba, nie? Raczej no, odchodzić od wartości za bardzo. No tak w skrócie może powiem, że odchodzić od wartości. No i czy Elon Musk czasem nie ma racji z tym, że, że jednak powinna być merytokracja jakiejś grupy a właśnie oligarchicznej, czyli ludzi, którzy weszli na jakieś poziomy, powiedzmy finansowe. No bo skoro tam weszli, to znaczy, że ci ludzie są na tyle rozwinięci, wyedukowani i tak dalej. Więc mamy tutaj George'a Sorosa i Elona Muska. George Soros wspiera jakby wszystkie działania przeciw zmianom klimatycznym. Elon Musk, chociaż no, buduje Teslę, to zdaje się, że jest po tej prawej stronie, gdzie raczej kpi sobie z, ze zmian klimatycznych i z tej świadomości zmian klimatycznych, że ona jest bardzo napompowana przez właśnie ruchy typu N G Osy różne i tak dalej. Być może, nie? George Soros jest za demokracją, za prawami obywatelskimi i wolnością słowa. Elon Musk mówi, że też jest za. George Soros wspiera różne działania niezależnych mediów, dziennikarstwa śledczego, śledczego rozwoju. Elon Musk mówi, że jest absolutystą wolności słowa. Godzi się na jakieś tam ograniczenia, ale no, że jest absolutystą, czyli według Elona Muska, być może dlatego, że ma, jest właścicielem Twittera, można na przykład pisać w internecie treści antysemickie. No, według George'a Sorosa nie powinno się pisać rasistowskich, antysemickich i tak dalej. Soros ma z tym doświadczenie, takie doświadczenie właśnie powojenne, kiedy doświadczył drugiej wojny światowej. No i globalizacja. Soros jest zwolennikiem globalizacji. Uważa, że globalizacja jest szansą na pokój na świecie. Że jeśli będziemy się w małych społecznościach dzielić swoje przekonania i budować przekonania sprzeczne wobec siebie często, kto ma dominować, no to będą w końcu wojny. Dlatego ta globalizacja, mieszanie się kultur. To jest jakby też cel globalizacji, żeby mieszać kultury, żeby ludzie uczyli się tolerancji. No Elon Musk jest bardziej sceptyczny wobec globalizacji, no i podkreśla znaczenie właśnie lokalnych autonomii, że ta globalizacja, Elon Musk często krytykuje ją, że jest przyczyną napływu imigrantów, którzy powodują właśnie no, różne zamieszki na ulicach i tak dalej, nie?
Więc co jest lepsze? Czy ta lokalna autonomia, czy globalizacja? Ja osobiście jestem za globalizacją, chociaż tak jak został ten liberalizm zaaplikowany, to został zaaplikowany bezkrytycznie, czyli wpuszczali kto, kto leciał, nie? Wpuszczali kto leciał, a to jednak tak nie powinno być. Jestem za globalizacją, tak żeby jednak mieszały się różne kultury, ludzie się poznawali, uczyli się tolerancji, bo jednak ten podział, te sztywne granice i nacjonalizowanie się krajów, no w konsekwencji prowadzi do wojen, no bo prowadzi do takich różnic utrzymywania swoich interesów i ludzie nie uczą się wzajemnie kultury. No jednak dzisiaj akurat jestem krytyczny wobec demokracji, jako że większość ludzi, no tego również obawiali się jakby pierwsi, kurczę, ci ateńscy twórcy demokracji, którzy ją rozwijali, że demokracja w końcu prowadzi do rządów niewyedukowanej masy, którzy, która to masa kieruje się własnym interesem, a nie rozwojem społeczeństwa, a nie rozwojem ludzkości, więc ta masa dąży do degradacji tak naprawdę, tylko po to właśnie, nie wiem, żeby mieć chwilową przyjemność, chwilowe zapewnienie potrzeb niż rozwój ludzkości. No a tutaj nawet oglądałem Michael Sandel też ostatnio zaczyna mówić o tej merytokracji, żeby głosy na przykład były podzielone w społeczeństwie w zależności od poziomu edukacji człowieka. No bo powiedzmy, człowiek, który studiuje, nie wiem, politykę, filozofię polityczną, czy socjologię, czy społeczeństwa, historię zna i tak dalej, czemu taki ktoś mia, ma mieć głos porównywalny do kogoś, komu tylko zależy na tym, żeby mieć, no nie wiem, to, co obieca mu jakiś rząd, że nie wiem, zamknie granice i dzięki temu nikt nie wpuści mu tu kogoś o innym kolorze skóry, nie? No, skóry, to te hasła populistyczne tak działają właśnie w demokracji, nie? Że... Więc no trudno powiedzieć. Oczywiście ja mówię, to są takie moje luźne bardzo myśli na ten temat, bo dopiero, dopiero go podejmuję sobie tutaj dla siebie i, <laughs> i dla eksperymentu tutaj powiem o nim. Więc no zobaczymy. Jeśli chodzi o tolerancję dla mniejszości, no to George Soros wspiera ruchy progresywne, wspiera prawa społeczności L G B T, czy równouprawnienie kobiet. No tu widzimy, Elon Musk jest raczej, z tego co wiemy, raczej taki um, przeciw, jest przeciwnikiem właśnie tego, tej kultury woke. Bardzo się zdenerwował na to, że jego syn zmienił, zrobił tranzycję i uważa nawet, że stracił syna poprzez kulturę woke, poprzez tego wirusa woke, jak on to nazywa. No ciekawa, ciekawa to jest tutaj konfrontacja, ciekawa to jest konfrontacja, bo <clears throat> i jeden, i drugi mają dużo racji.
A wy jak uważacie, czy, czy technokracja, czyli rządy oligarchów technologicznych, tak jak w Stanach wiele osób przypuszcza, że o to chodzi, że w tą stronę to będzie szło, czyli no to też było, wiele osób, nawet filozofów politycznych uważało, że taka merytokracja, czyli rządy jakiejś grupy uprzywilejowanej, uprzywilejowanej, która naprawdę się zna na tym, co robi, są lepsze niż demokracja, nie? No ja sam nie wiem, ja sam nie wiem, którą stronę bym tutaj wybrał. Na razie rzucam temat Elon Musk czy George Soros. Co myślicie? <clears throat> Oczywiście wokół George'a Sorosa, który jest wrogiem rządów autorytarnych, narosła masa teorii spiskowych i zapewne tutaj w komentarzach się zaczną pierwsze, co to pojawiać, teorie spiskowe. No ale jednak to teorie spiskowe to teorie spiskowe. Dobra, to tylko tak rzucam temat. Do zobaczenia na rozkminie. Cześć.